Kilkadziesiąt ikon autorstwa Barbary i Zbigniewa Marchewków można oglądać w sieci. Prace dostępne są na kanale YouTube Krośnieńskiej Biblioteki Publicznej. Artyści pochodzą z Krakowa, ale od lat swoje artystyczne pasje realizują na Dukielszczyźnie. Na wystawie przeważają ikony Matki Bożej Czułej.
To jest przedstawienie Maryi w ikonografii, która skłania się ku Dzieciątku Jezus i ten motyw bardzo chętnie w swojej twórczości wykorzystuje pani Barbara Marchewka. Myślę, że zwłaszcza w tym takim świątecznym czasie warto te ikony obejrzeć, warto się nad nimi pochylić. Dla wszystkich miłośników sztuki z Krosna i regionu przygotowaliśmy specjalny film, w którym prezentują się autorzy i parę słów mówią dla miłośników swojej twórczości. Ten film można oglądać na kanale YouTube Krośnieńskiej Biblioteki Publicznej. Jest tam właśnie prezentowana cała wystawa, ponad 30 ikon. Mało tego, ponieważ nie możemy wciąż jeszcze Państwa zaprosić do obejrzenia wystawy tu u nas w saloniku. Przygotowaliśmy ją dla Państwa na stronie Krośnieńskiej Bazy Informacji Regionalnej.
Pani Barbara zafascynowanie ikoną zawdzięcza bogatej spuściźnie sakralnej Łemków na terenie Beskidu Niskiego, a także kontaktom z bieszczadzkimi artystami. Poza malarstwem i rzeźbą państwo Marchewkowie zajmują się także rękodziełem artystycznym. Z ich inicjatywy w 1996 roku powstało Stowarzyszenie Inicjatyw Kulturalno-Ekologicznych o wymownej nazwie Animare.